Serdecznie witam w kolejnym odcinku 20 playlisty Prometeizm pod tytułem Temida część 8. W poprzednim odcinku 19 opowiedziałem o domniemanym wpływie obcego mocarstwa na wyniki wyborów w Stanach Zjednoczonych w 2016 roku. W tym odcinku opowiem o człowieku odpowiedzialnym za wprowadzenie żydowskiej Chanuki do polskiego Sejmu. W poprzednim odcinku opowiedziałem o Shalom Dov Ber Stamblerze, który od 2005 roku jest przewodniczącym Chabad Lubawicz w Polsce. Natomiast w odcinku 16 wspomniałem, że dokładnie w tym samym roku po raz pierwszy Lech Kaczyński zapalił świece chanukowe w Pałacu Prezydenckim. Czyli rok 2005 jest tym przełomowym momentem, w którym Chabad Lubawicz nie tylko pojawił się w Polsce, ale na dobre zadomowił się w naszym parlamencie. Osobą odpowiedzialną za wprowadzenie obchodów żydowskiego święta Chanuki do polskiego Sejmu jest poseł Marek Jurek. Wynika z tego, że Marek Jurek jest istotną postacią w historii Chabad Lubawicz w Polsce. Dlatego też powiem parę słów o tej postaci. Marek Jurek urodził się w 1960 roku w Gorzowie Wielkopolskim. W mieście tym ukończył też liceum, a potem studiował na Wydziale Historycznym Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Pod koniec lat 70. zaangażował się w działalność opozycyjną i w latach 80. był współzałożycielem i uczestnikiem opozycyjnego Ruchu Młodej Polski oraz członkiem władz krajowych Niezależnego Zrzeszenia Studentów. Jurek pracował również w redakcji podziemnej Polityki Polskiej i emigracyjnych Znaków Czasu. Jego działalność w ruchu opozycyjnym spowodowała niewiarygodnie szybki awans polityczny, podobnie jak wielu innych opozycjonistów. Od 1989 roku jako jeden z założycieli Zjednoczenia Chrześcijańsko-Narodowego był wiceprezesem i przewodniczącym Rady Naczelnej tej partii.
Kilka słów o partii. Zjednoczenie Chrześcijańsko-Narodowe ZChN, polska partia polityczna o profilu narodowo-chrześcijańskim, działająca między 1989 a 2010 rokiem, nawiązująca do przedwojennych tradycji narodowej demokracji i chrześcijańskiej demokracji, wywodząca się z ruchu solidarnościowego. Historia tej partii jest dość niezwykła, gdyż była aż trzykrotnie wykreślana z ewidencji partii politycznych. Okazuje się, że Marek Jurek jako jeden z trzech muszkieterów odegrał istotną rolę w propagowaniu ZChN w Sejmie Kontraktowym i jej sukcesie w wyborach w 1991 roku. Dla wyjaśnienia, tzw. Sejm Kontraktowy był wybrany w 1989 roku na podstawie Konstytucji PRL z 1952 w wyniku porozumień politycznych Okrągłego Stołu i rozwiązany wraz z Senatem z dniem 26 października 1991 roku. Partia Marka Jurka wraz z partiami Porozumieniem Centrum i Porozumieniem Ludowym współtworzyła rząd Jana Olszewskiego. Marek Jurek był wiceprzewodniczącym Komisji Spraw Zagranicznych, a od 1995 roku do 2001 zasiadał w Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji z nominacji Lecha Wałęsy. No cóż, z życiorysu Marka Jurka wynika, że miał możliwości kontaktów zagranicznych już od 1995 roku, a na dodatek był wpływową postacią w rządowej tubie propagandowej przez okres 6 lat. Jego działalność w tak zwanej opozycji nie przysparza mu zbyt wielkiej chwały, gdyż główni jej przywódcy nie byli zbyt mocno opozycyjni, szczególnie w kontekście tak zwanego Okrągłego Stołu. Bardzo zagadkowe jest wydarzenie z 1999 roku, kiedy Marek Jurek wraz z Michałem Kamińskim i dziennikarzem Tomaszem Wołkiem wybrali się do Wielkiej Brytanii. Nie były to zaplanowane wczasy na Wyspach Brytyjskich, ale prywatna wizyta u generała Augusta Pinocheta, osadzonego w areszcie domowym. Powstaje pytanie, w jakim celu Marek Jurek z kolegami złożyli wizytę dyktatorowi chilijskiemu oskarżonemu w Hiszpanii o zbrodnie przeciwko ludzkości, zabójstwa i stosowanie tortur. Być może w czasie tamtego pobytu w Wielkiej Brytanii Marek Jurek nawiązał kontakt z przedstawicielami Chabad Lubawicz, co mogłoby mieć wpływ na jego późniejszą niefortunną decyzję.
Jak wspomniałem w odcinku 16, ruch chasydzkich kabalistów jest ściśle powiązany z masonami, którzy mają wpływy wśród polskiej elity rządzącej, szczególnie na najwyższych stołkach, a więc polecenie akceptacji Chanuki w Sejmie mogło przyjść również z góry i Marek Jurek po prostu wykonał rozkaz swoich przełożonych. Niestety, nasze małe imperium, określane w Konstytucji z 2 kwietnia 1977 roku jako Republika Parlamentarna, której celami są między innymi suwerenność narodu i państwa, demokracja, trójpodział władzy, pluralizm i praworządność, coraz bardziej oddala się od tej definicji na rzecz demokracji masońskiej i kabalistycznych wpływów rodem ze średniowiecza. 26 października 2005 roku Marek Jurek zostaje wybrany na funkcję marszałka Sejmu piątej kadencji dzięki głosom PiSu, Samoobrony, Ligi Polskich Rodzin oraz PSL. Już jako marszałek Sejmu Marek Jurek udostępnia budynek polskiego Sejmu dla świętowania żydowskiej Chanuki przez kabalistyczną organizację Chabad Lubawicz. Można przypuszczać, że w podjęciu takiej decyzji pomagają mu wizyty zagraniczne, które odbył jako marszałek w Wilnie, Londynie, Berlinie, Turcji i Lwowie. Na tym zakończę odcinek 20, w którym opowiedziałem o człowieku odpowiedzialnym za wprowadzenie żydowskiej Chanuki do polskiego Sejmu. Serdecznie zapraszam do kolejnego odcinka 21 pod tytułem Temida, część 9.